Witam serdecznie. Tutaj jest kanał Moniki Laskowskiej, a z nami jest Paulina Porzucek.
Witam, witam.
Mam jedno najważniejsze pytanie i zacznę od niego na samym początku, czyli co się stało, że Monika nie walczy? Czemu takie zastępstwo, z którym twoje przeciwniczki się nie zgadzają za bardzo?
E, wiesz co, z tego co słyszałam, to Monika miała jaką, jakąś kontuzję, dokładnie nie wiem, bo mi tam nie, nie dała znać dokładnie jaką, e, ale no tak jak mówię, no kontuzja tutaj była.
A jesteś ty zadowolona ze zmiany swojej koleżanki z teamu?
E, wiesz co, ja chętnie bym za, e, zawalczyła z Karolinką Gackowską, e, natomiast e, Sandra się tutaj obsrała i mnie strasznie z tym zdenerwowała, ale postanowiłam pokazać jej, że jednak ja mam ducha do walki i nie boję się żadnego wyzwania, więc e, no przyjęłam tutaj po prostu sojuszniczkę.
Można było dzisiaj słyszeć duży protest ze strony waszych przeciw... waszych, no waszych przeciwniczek e, przez, przez zmianę, jaka tutaj nastąpiła. Dlaczego?
Wiesz to one się z ten, one się protestowały na ostatniej konferencji. Dzisiaj jak dostałam właśnie dziewczynę, która nie wiadomo czy trenuje, czy nie trenuje, bo jest tutaj niespodzianką, więc nie powiem, że ona nie trenuje. E, aczkolwiek e, teraz były zadowolone. Tylko ja się pokłóciłam z Danielką, bo ona obsrała gacie.
E, Czy skoro pokłóciłaś się z Danielką, czy możemy liczyć na wasz pojedynek jeden na jeden, czy to jest po prostu taka kłótnia, że zaraz wam przejdzie?
E, wiesz co, z chęcią, z chęcią, bo ona jest taka wyszczekana, cały czas szczeka i po prostu wkurzyło mnie najbardziej to, że nawet nie dała mi dokończyć zdania, ma się za najmądrzejszą. I jeszcze dodatkowo obsrała się, mocniejszy przeciwniczka, ona chce tylko wygrywać. Jest to dla mnie takie słabe.
A jak twoje przygotowania? Też takie obvious pytania. Jak twoje przygotowania do walki? Jesteś gotowa? Jakieś kontuzje może były po drodze, czy, czy bezproblemowo?
Wiesz co, moje przygotowania bezproblemowo, jestem przygotowana bardzo dobrze, walki się ogólnie nie mogę doczekać, w szczególności, żeby tutaj walnąć Danielkę.
E, Czy, czy w kole... O, rozumiem, że kolejne walki w Prime będą, ponieważ Prime raczej nie podpisuje zawodników na jedną walkę. Kogo byś tak najbardziej chciała na następną galę, już tak wybiegając mocno w przyszłość?
Na następną galę? Hmm, chyba rewanż z Danielką, a, a, albo, nie wiem, Kubę Lasika. <laughs>
Czemu każdy chce go bić?
A wiesz co, Lasik lubi komuś e, zajść za skórę.
Zaszyć ci za skórę?
E, tak, zaczepiał mnie już kiedyś na TikToku, jak miał ten epizod, gdzie robił live'y na TikToku, no to zdążył też mnie zaczepić.
I co wtedy powiedział?
A, nie pamiętam już. <laughs>
Czyli nic takiego bolesnego najwidoczniej.
Nie no, no coś tam wymyślał sobie, że nie wiem, e, Że on mi się podoba, czy coś w tym stylu. Nie pamiętam, coś takiego było, nie wiem, ja mnie wkurzał tylko, bo em, połączyłam się z nim na bitwie, a on zaczął coś do mnie szczekać, że ja jestem chyba jakaś tępa, czy coś, bo się koleguje z y, Matiem M M A. No ja potem tam zaczęłam e, go jechać <clears throat> e, trochę bardziej <laughs> niż on mnie, bo on jest trochę głupszy, e, więc e, no tak wyszło, nasz tutaj konflikt z Lasikiem jest aktualny <laughs> i możemy stoczyć walkę. Lasik, szykuj się.
Widziałaś dzisiaj jego media training?
Widziałam i myślę, że nie miałabym problemu.
Bardzo mocne słowa.
No tak.
Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję również.